Nominacja do kadry narodowej na turniej Mistrzostw Świata lub Mistrzostw Europy jest ukoronowaniem marzeń każdego piłkarza, który ma w sercu dobro reprezentacji. I choć każde pokolenie ma swoich bohaterów, to najczęściej pamiętamy o tych, którzy na wielką imprezę pojechali, a o tych nieobecnych raczej się zapomina. Czasem tylko wśród gorzkich podsumowań i analiz po zakończeniu turnieju rodzą się pytania z gatunku co by było gdyby oraz pretensje do selekcjonera, że nie postawił na dobrze rokującego piłkarza albo ugiął się pod naciskiem reprezentacyjnej starszyzny i pozabierał kolesiostwo zamiast postawić na paru młodzieżowców. Czy Jerzy Engel dokonał swoich wyborów samodzielnie, czy telewizyjne nominacje Pawła Janasa obroniły się same, a może poszukiwania piłkarzy z polskimi korzeniami ze strony stryjecznego dziadka ze strony matki przez Franca Smudę miały sens? Niektórzy piłkarze jechali na wielkie turnieje na kredyt, za zasługi albo wbrew logice, bo selekcjoner tak chciał, podczas gdy inni musieli przełknąć gorzką pigułkę braku powołania lub odcierpieć z powodu kontuzji przekreślającej szansę na wyjazd. Jak to wyglądało w XXI wieku podczas kolejnych międzynarodowych imprez z udziałem polskiej reprezentacji i kogo można uznać za największego pechowca w tej kategorii poszkodowanych przez los? I o tym porozmawiamy w kolejnym materiale poświęconym wielkim turniejom z udziałem reprezentacji Polski, przygotowanym wspólnie z oficjalnym sponsorem kadry, a także tego kanału, czyli STS-em. W związku z nadchodzącymi wielkimi krokami Mistrzostwami Europy wspólnie z STS-em przygotowaliśmy dla Was specjalną promocję polegającą na tym, że jeśli poprawnie wytypujecie choćby jedno zwycięstwo Polaków w fazie grupowej, czy to będzie z Holandią, z Austrią czy z Francją, nie ma w tym przypadku znaczenia. I jeśli taki kupon okaże się wygrany, zgarniacie dodatkowo bonus w wysokości 300 zł. A ponadto specjalna promocja łączy się z gwarantowaną stawką 660 zł na start, więc jeśli zarejestrujecie się z linku w opisie bądź po wpisaniu na etapie rejestracji kodu footbreak300, możecie zgarnąć parę ciekawych benefitów. Serce kibica jest dziwne, bo im bliżej tego wielkiego turnieju i pierwszego meczu Polaków na wielkiej imprezie, robię sobie nadzieję na to, że na bazie dobrych wyników w meczach towarzyskich i na fali takiego entuzjazmu i trochę niepompowania tego balonika, który ma miejsce przed każdą wielką imprezą, będziemy w stanie powalczyć z Holendrami. Jak będzie w rzeczywistości? Zobaczymy. Zachęcam oczywiście pełnoletnie osoby, żebyście sprawdzali ofertę od sponsora kanału STS, a my przechodzimy do głównego wątku. 16 lat kibice czekali, żeby ponownie zobaczyć kadrę na mundialu. Reprezentacja prowadzona przez Engela przełamała klątwę rzuconą przez Antoniego Piechniczka oraz Bońka z mundialu w Meksyku w 1986 i awansowała na pierwszy w historii mundial rozgrywany w Azji. Turniej rozegrany w Korei Południowej i Japonii zakończył się jednak dla nas klapą i bardzo szybko zweryfikował nasze mocarstwowe plany. Nadzieję na to, że nie jedziemy tam tylko w roli chłopców do bicia, rozbudzało losowanie grupowych rywali, bo skoro uniknęliśmy piłkarskich potęg i mając za przeciwników Koreańczyków, Portugalczyków i Amerykanów, to po prostu musimy wyjść z grupy. Polacy zagrali jednak koncertowo, zainspirowani hymnem narodowym odśpiewanym przed inauguracyjnym na stadionie w Pusan przez pewną polską diwę, czyli tylko przypominali profesjonalnych piłkarzy na boisku.
Engelowi dostało się za wybór niektórych piłkarzy, a reprezentacji za to, że za bardzo skupiła się na reklamach i promocji, a nie na grze. Koreańczycy mieli szybsze buty, a Portugalia grała w ustawieniu 3-5-8, ustawiając na szpicy samego Figo Fago. Tylko co robił w naszej kadrze Tomasz Sibik, a gdzie był Tomasz Iwan? Wartością drużyny Engela była przede wszystkim solidność, zespołowość i dobra atmosfera, która przesłaniała siermiężność piłkarską, a na mundial miała jechać prawdziwa zgrana i znająca się jak łyse konie ekipa. Jako powód pominięcia Tomasza Iwana selekcjoner podał małą liczbę występów w klubie, bo stracił on wówczas miejsce w składzie Austrii Wiedeń. Kubeł zimnej wody został wylany na głowę zawodnika, który zostawiał na boisku serducho i walczył w każdym meczu eliminacji, a został pominięty przy najważniejszej selekcji w życiu. Kubeł pomyj wylał się na głowę Engela, który wtedy bronił swoich decyzji w swoim stylu złotoustego mędrca, ale po latach zmienił taktykę i dał do zrozumienia, że za pewnymi wyborami stał kto inny. W magazynie piłkarskim 442 w 2015 roku mimochodem stwierdził, że to tajemniczy polscy iluminaci podjęli część decyzji za niego, stawiając na pierwszym miejscu sprawy pozasportowe, marketingowe i te związane z promocją. Za moich czasów było tak, że to co ja ustaliłem z moim sztabem, kogo powołujemy, to musiał to zatwierdzić zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej. Dzisiaj gdybym powołał tych 23, których powołałem, to bym nie dał nikomu zmienić nawet jednego nazwiska na liście, ale wtedy był ten zarząd nade mną, który trzeba było szanować. Warto też zauważyć, że na mundial do Azji pojechało 23 graczy, a swój występ zanotowało 22 piłkarzy. Tylko weteran Adam Matysek nie powąchał murawy. W epoce mimo wszystko sprawnie działającego sportowo i na pewno lepiej niż wtedy wizerunkowo Polskiego Związku Piłki Nożnej przypomina to, jak bardzo betonowa ekipa rządziła wtedy naszym futbolem. Wszystko to oczywiście nie do końca tłumaczy brak powołania dla Tomasza Iwana, nawet jeśli Engel zebrał się po 13 latach na przypływ szczerości. Swoje motywacje starał się jeszcze uzupełnić w kilku innych wypowiedziach, bo skoro stał się ekspertem stacji telewizyjnych, krytykując lub analizując powołania swoich kolegów po fachu, to wypadałoby się wytłumaczyć z własnych pomyłek. Problemem jego było to, że w tamtym czasie w ogóle nie grał w piłkę. Tego argumentu obronić nie mogłem, bo nie było jak. Ale na takiej samej zasadzie wpisałem na tę listę Adama Matyska jako trzeciego bramkarza. On był po urazie, którego nabawił się właśnie w meczu reprezentacji, broniąc kapitalnie w meczu z Norwegią w Oslo. Na jego temat odbyła się długa, bardzo ostra i dość nieprzyjemna dyskusja pomiędzy mną a prezydium związku. I o ile udało mi się obronić paru innych chłopaków, o tyle w przypadku Iwana tego zrobić się nie udało. Zrobiłem błąd, bo powinienem się postawić. Stanęło jednak na tym, że Iwana wykreślamy, bo nie gra w piłkę. Tomek był ważną częścią tego teamu. Fajny chłopak, który w trudnych chwilach umiał dbać o atmosferę. Drugi raz tego błędu bym nie popełnił. Teraz bym się postawił i Tomka na mundial zabrał, powiedział w 2017 roku były selekcjoner.
W rzeczonym programie telewizyjnym Engel nie omieszkał odnieść się także do błędów, które popełnił Paweł Janas i do nazwisk, które zostały pominięte przy selekcji na następny mundial. Trudne decyzje najbardziej posępnego i małomównego selekcjonera kadry wieńczył sparing z Wyspami Owczymi, a selekcjoner do maksimum wykorzystał czas otrzymany od FIFA na ogłoszenie swej listy. Co ciekawe, deklarował, że ma dwie, góra trzy wątpliwości, ale o ile brak powołania dla Tomasza Rząsy jakoś można było przeboleć, o tyle brak w kadrze Tomasza Kłosa, Frankowskiego i Jerzego Dudka wprawił kibiców w szok. Gdy ówczesny rzecznik kadry Michał Olszański, prowadzący transmitowane w telewizji na żywo spotkanie, zapytał Janasa o golkiperów, a wśród wymienionych pojawili się Borus, Fabiański, Kuszczak, omieniały zapytał ponownie: Paweł, czy jesteś pewien?
Naprawdę?
No tak powiedziałem.
Sytuacja rodem z teleturnieju Milionerzy, ale Janas nie dzwonił do przyjaciela i nie pytał publiczności o zdanie. Po prostu odstrzelił golkipera Liverpoolu, który miał na koncie 56 występów w kadrze. Po latach okazało się, że sprawa ma ponoć głębsze dno, a decydującym mógł być SMS wysłany przez Dudka do asystenta Janasa, czyli Macieja Skorży. Wybierając skład, pamiętajcie o wszystkich chłopakach, którzy ciężko pracowali na ten awans. Mamy super atmosferę, razem ją tworzyliśmy. Jeśli nie macie zamiaru powoływać kogoś z doświadczonych chłopaków, lepiej też mnie nie powołujcie. Nie chcę przeżywać jeszcze raz takiego zawodu jak w Korei. Zgodnie z życzeniem mógłby to krótko podsumować Paweł Janas, który nie lubił, gdy piłkarze bruździli mu w zestawieniu składu meczowego. A czemu nie dał szansy Frankowskiemu, który miał przed powołaniami na Mundial 2006 bilans 20 spotkań w kadrze i 10 bramek, zamiast tego powołując Rasiaka, który miał odpowiednio 28 meczów i tylko 8 bramek w pierwszej reprezentacji. Między selekcjonerem Janasem a napastnikiem Wolves nie było ponoć chemii. Po meczu z Austrią, w którym to polscy kibice wywołali Franka z ławki na boisko, a ten odwdzięczył się bramką i asystą, Janas był nadal nieprzekonany. Co ciekawe, rozważał wówczas powołanie objawienia polskich boisk, czyli Dawida Janczyka, któremu chciał dać szansę wyjazdu na mundial. Obserwował go w meczu Górnika z Legią, ale tam akurat obiecujący napastnik nie olśnił i Janas zrezygnował z tej koncepcji, by nie zostać posądzonym o powołanie na wyrost. Kto wie, może gdyby zamiast zabierać ze sobą gibkiego jak taran Rasiaka, dał szansę młodziakowi, to kariera Janczyka potoczyłaby się zupełnie inaczej. Natomiast nad Frankowskim i jego grą w kadrze ciążyło jakieś fatum. Również na treningach nie prezentował się tak, by zapewnić sobie stuprocentowe miejsce w pierwszym zespole. Jak relacjonował wówczas dla mediów Tomasz Iwan, wyniki badań szybkościowych i wydolnościowych przeprowadzone na zgrupowaniu we Wronkach wypadły słabo u Frankowskiego. Brakowało mu również pewności siebie oraz nie imponował skutecznością. Być może to wtedy w głowie selekcjonera zasiane zostało ziarenko niepewności, które wykiełkowało w decyzję o pozostawieniu Franka w roli widza. W swojej książce Franek, prawdziwa historia łowcy bramek, piłkarz w taki sposób wspominał tamtą sytuację. Nie odbierałem w domu Polsatu, a nawet do głowy mi nie przyszło, by wieczorem wybrać się do kogoś na ogłoszenie mundialowych nominacji. Nie przepadam za takimi uroczystościami, nawet rzadko zdarzało mi się oglądać losowanie europejskich pucharów. Wiedziałem, że po ogłoszeniu zadzwoni rodzina z gratulacjami czy dziennikarze, bym podzielił się wrażeniami.
Słyszę, że znowu dzwoni, po chwili ponownie. Pewnie brat, przyjaciele, ale czego tu gratulować? Choć forma na tamten moment nie była idealna, mój wyjazd na mistrzostwa od dawna był pewny. W końcu wziąłem komórkę do ręki. 5 połączeń nieodebranych, kilka SMS-ów, czytam pierwszą wiadomość i jestem w szoku. Czytam drugą, co on k***wa narobił? O co chodzi? Kogo ten Janas nie wziął? W salonie żona ogląda coś w telewizji, mówię, włącz telegazetę, bo chyba coś złego dzieje się z tymi powołaniami. Co ty mówisz, nie żartuj, uspokajała Edytka. Odpalam telegazetę i wzrokiem od razu szukam nazwisk napastników. Żurawski, Rasiak, Jeleń, Brożek. To co poczułem trudno opisać. Nogi się pode mną ugięły, spojrzałem na płaczącą Edytkę. Jakby zmarła bliska nam osoba. Starałem się trzymać, pocieszałem żonę. Edytko, to tylko piłka, świat się nie kończy. Ale w środku gotowałem się, patrząc na zrozpaczoną żonę, zacząłem coś tłumaczyć, niby że Janas miał podstawy i tak dalej. A naprawdę jedno chodziło mi po głowie, o co tu k***a chodzi. Być może języczkiem uwagi były dwie bramki Rasiaka w ostatnim sparingu kadry z Wyspami Owczymi. Jedna zdobyta głową, druga wpakowana w okienko z półdystansu. Ale do dziś całe telewizyjne show z udziałem Janasa budzi pewien niesmak, bo po rozmowach z trenerami Jackiem Kazimierskim oraz Maciejem Skorżą ustalona lista 23 piłkarzy do wyjazdu na mundial była inna od ogłoszonej, co dla nich także było mocnym sztyczkiem w nos. Za to prawdziwym ciosem między oczy był dla Kłosa, Dudka i Frankowskiego sposób, w jaki to się odbyło. Cała Polska dowiedziała się o tym wcześniej niż oni. Kamil Kosowski, który będąc w doskonałej formie Wiśle Kraków został przez Engela pominięty, za to przeżywając trudny okres w karierze i grzejąc ławkę w Southampton na wyjazd mundialowy się załapał, stwierdził, że Janas nie popełni błędów Engela. I faktycznie popełnił swoje własne, które do dzisiaj są zadrą w sercu pominiętych przez niego zawodników. Powierzenie kadry zagranicznemu selekcjonerowi nie było dobrze odbierane przez część środowiska leśnych dziadków, którzy woleli starą dobrą szkołę Wójcika i Piechniczka, a celowości w zatrudnianiu obcokrajowca nie widzieli. Jednak zastrzyk zagranicznej mentalności plus naprawdę dobre pokolenie piłkarzy okrzepłych w mocnych zagranicznych ligach i grających regularnie na boisku, a nie noszących skrzynki z bidonami, dał jedne z najbardziej udanych eliminacji do Euro w historii. Beenhakker nie zamierzał dać sobie w kaszę dmuchać ani uginać się pod naciskiem różnych środowisk, stąd jego powołania były w zasadzie spójne z tym, czego chcieli kibice i pod czym, chcąc tego czy nie, podpisywali się eksperci telewizyjni. Warto jednak odnotować pewien fakt, że pierwszym strzelcem na Mistrzostwach Europy dla Polski był Brazylijczyk Roger Guerreiro, któremu kilka tygodni przed turniejem przyznano obywatelstwo, a paszport odebrał dopiero 26 maja, czyli 15 dni przed meczem z Austrią i dzień przed swoim debiutem z Albanią. To był pewien kamień milowy, który odmienił postrzeganie przez polskich działaczy obcokrajowców i to nie tylko u sterów reprezentacji, ale jak się miało okazać, również na boisku.
Największym rozczarowaniem przed Euro 2012 był brak powołania dla Paulo Dybali. Tak można dziś sarkastycznie podsumować poczynania Polskiego Związku Piłki Nożnej przed Mistrzostwami Europy granymi na własnej ziemi. Więcej obcokrajowców, więcej, kadra wytrzyma. Wówczas okazywało się, że grający od lat poza granicami Polski zawodnicy otrzymywali powołania do kadry. Hej, chcesz powołanie do reprezentacji Polski? Wystarczyło mieć dziadka Bolesława lub innego członka drzewa genealogicznego z polskimi korzeniami i cyk, gotowe. Euro 2012 na własnej ziemi miało być dla Polski wydarzeniem historycznym i sportowo udanym pod każdym względem. Paradoksalnie jednak kadra sklecona z mieszanki weteranów, młodych gniewnych i farbowanych lisów zagrała z piachem w trybach, więc genialny plan Franza Smudy i spółki legł w gruzach. Po wielkiej Euroklapie nie omieszkano wytknąć mu braku powołania dla Kamila Glika, który miał za sobą bardzo dobry sezon we włoskim Torino i wraz z zespołem z Piemontu awansował do Serie A. Był wówczas bardzo chwalony we Włoszech, czy nawet samego Bońka, a także selekcjonera kadry Włoch Cesare Prandelliego. Polegając jednak na swoim piłkarskim nosie i doceniając starania skautów wyszukujących z tłumu zagranicznych kopaczy kogoś, kto dla naszej kadry mógłby zagrać, bo na inne powołanie nie ma co liczyć, Smuda wolał zabrać Sebastiana Benisza i Damiana Perki. Miała to być kalka sukcesów z powołaniami dla Emanuela Olisadebe czy wspomnianego Rogera Guerreiro, ale okazała się marną karykaturą. Za to pominięty Kamil Glik w ciągu następnej dekady udowodnił, jak bardzo trenerski nos Smudy był zatkany wspomnieniami barwnych lat 90. i ówczesną myślą szkoleniową. Budujący cierpliwie cegiełka po cegiełce solidną reprezentację Polski Adam Nawałka dał się poznać ze swojej metodyczności i skrupulatności. Generalnie tak też dobierał sobie piłkarzy do swojej układanki. Zgrzytem dla niektórych była obecność Artura Boruca, uwikłanego w przeszłości w kilka incydentów z alkoholem w tle, podobnie jak powołania dla Sławomira Peszki, który swoje za uszami również miał. Jednak największym pominiętym przy Euro 2016 mógł się czuć Sebastian Mila, który co prawda młodość miał już za sobą, ale jednak lewonożny pomocnik potrafiący dobrze rozgrywać stałe fragmenty gry i wykonywać dośrodkowania w pole karne mógłby być przydatny. Trudno było pojąć, skąd ta nagła niechęć Nawałki do Mili, bo przecież jeszcze kilka miesięcy wcześniej nie wyobrażał sobie bez niego kadry i na zgrupowania zapraszał go wówczas, gdy był jedynie rezerwowym w Lechii, a gdy przyszła zwyżka formy i Mila został nawet kapitanem dobrze spisującej się w lidze ekipy z Wybrzeża, drzwi do reprezentacji zamknęły się dla niego na stałe. Nawałka ominął również Marcina Wasilewskiego, który świętował sensacyjne mistrzostwo Anglii z Leicester, choć można było się tego spodziewać, bo nie powołał go na żadne zgrupowanie podczas swojej kadencji, a ostatni mecz w kadrze Wasilewski rozegrał w 2013 roku. Na Mistrzostwa Świata do Rosji w 2018 roku nie załapał się Mączyński, który był wynalazkiem Nawałki w poprzednich latach. Natomiast nie mogło zabraknąć biletu dla pana Sławomira, który wygryzł z kadry choćby obiecujących Szymańskiego i Przemysława Frankowskiego. Niemniej jednak przy obu selekcjach trudno cokolwiek zarzucić Adamowi Nawałce. Bo stawiał na piłkarzy z ograniem i rytmem meczowym, starając się uzupełnić szeroką kadrę o kilku dobrze rokujących zawodników, żeby nabrali turniejowej ogłady. Nadchodząca portugalska karta w dziejach reprezentacji Polski zaowocowała dwiema spektakularnymi klapami na stanowisku selekcjonerów, a nauczka z Paulo Sousą nie sprawiła, że przy zatrudnieniu Fernando Santosa zachowano rozsądek chociażby w kwestii kontraktu. Przed ogłoszeniem kadry na Euro 2020 Paulo Sousa postanowił nieco zamieszać na liście powołań i nie znalazł miejsca m.in. dla Kamila Grosickiego, a będący w niezłej dyspozycji strzeleckiej Piątek z listy skreślił się sam z powodu kontuzji kostki. Czy obaj byliby zawodnikami, którzy byliby w stanie zrobić różnicę? A może bardziej szkodliwy był brak Sebastiana Szymańskiego, który brylował w wyjściowym składzie Dynama Moskwa? Portugalski treneiro nigdy nie udzielił swoich jednoznacznych odpowiedzi, a kibice mogą analizować, gdzie są Przemysław Płacheta bądź Michał Helik, którzy swoich karier po udziale w Euro 2020 nie rozwinęli. Zimowy mundial w Katarze stał pod znakiem kontrowersji związanych z premiami dla piłkarzy, ale i pod względem powołań Michniewicza znalazło się kilka wątpliwych decyzji budzących dyskusje wśród kibiców i dziennikarzy. Znów duży kredyt zaufania dla Piątka czy postawienie na Jędrzejczyka, nie mającego ogrania zawodnikami klasy światowej, wzbudzały głosy niezadowolenia. 35-letni defensor Legii po raz ostatni na zgrupowaniu kadry pojawił się we wrześniu 2020. Proszę nie dzwonić, nie komentuję powołań, trzymam kciuki i do przodu Polsko, podsumował krótko Zbigniew Boniek, no więc przed mundialem nikt już o nic nie pytał. Za to w ocenach po turnieju wskazywano na brak chociażby Dawida Kownackiego czy Mateusza Klicha, ale tak po prawdzie można zadawać sobie pytanie, na ile byliby w stanie postraszyć obronę późniejszych mistrzów i wicemistrzów świata. A jak będziemy podsumowywać wybory Michała Probierza, okaże się już niedługo, bo oprócz niefortunnych urazów Milika, który na pewno na Euro nie zagra, i kontuzji Lewego, Świderskiego i Dawidowicza, gdzie przynajmniej jednego z tych trzech zabraknie w inauguracyjnym starciu, choć też nie jest pewne, że kapitan kadry zdoła powrócić na drugi mecz grupowy, to trudno mówić o złych wyborach lub promowaniu na siłę piłkarzy nie mających reprezentacyjnych umiejętności. Dwa ostatnie sparingi przed wyjazdem do Niemiec pozwalają za to wierzyć, że nawet w przypadku słabego wyniku będzie można chociaż mówić o ambitnej i przyjemnej dla oka grze. A także to co najważniejsze, z optymizmem spojrzeć na wymianę pokoleniową kręgosłupa kadry. A waszym zdaniem, który brak powołania na wielki turniej w reprezentacji Polski był najbardziej szokującym w XXI wieku? Zachęcam oczywiście do dyskusji w komentarzach, nowe osoby do subskrypcji kanału. W kolejnym filmie widzimy się już pojutrze, a także potem w poniedziałek, bo teraz będzie naprawdę bardzo dużo się działo z okazji oczywiście Euro 2024, więc przed pierwszym meczem Polaków będzie jeszcze jeden materiał, na który gorąco zachęcam i zapraszam do oglądania. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.